Jak się dzisiaj czujesz? Od kiedy zaczęłaś się samookaleczać? Jeśli nie zaczniesz mówić, ta współpraca się nie skończy. Możemy to skończyć? Chodzi ci o sesję? Nie może pani liczyć, że tak po prostu się otworzę i zacznę opowiadać o swoim życiu. Od kiedy zaczęłaś się samookaleczać? Słyszała mnie pani? Jedno pytanie i jesteś wolna. Od kiedy zaczęłaś stosować autoagresję? Podstawówki. Jesteś wolna. Pani córka przejawia zaburzenia chwiejno-emocjonalne. O mój psie! Czy to uleczalne? To nie jest śmiertelna choroba, pani Parker. Ale jak to wygląda? Co ja powiem znajomym, rodzinie? Moja córka ma zaburzenia chwiejno-emocjonalne? O mój psie! Nie powiedziałam, że je ma, ale że przejawia takie cechy. Proszę nie przekręcać moich słów. Więc kiedy możemy zacząć leczenie? Czy w domu rodzinnym dzieje się coś, co mogłoby wpłynąć na samopoczucie córki? Bardzo często kłócę się z mężem. Wspominamy o rozwodzie, ale córka raczej nie ma o tym pojęcia. A jeśli właśnie o to chodzi, czy córkę się obwinia? Rozmawiała pani z nią? Nie, to znaczy nie wiem, nie mamy bliskiej relacji. Zapisałam pani córkę na kolejną wizytę. Powiadomienie o zapisie przyjdzie SMS-em. Potwierdzenie proszę wysłać do godziny 18. Słucham? Następnej wizyty? Bardzo tego potrzebuję? Tak, pani Parker. Pani córka potrzebuje kolejnej wizyty. Te dziewczę wpędzi mnie do grobu. O, co za bałagan! Ciągle tylko leżysz na tym łóżku. Zrób coś ze swoim życiem. Może wtedy ludzie przestaną mówić, że masz depresję, a ja przestanę się wstydzić. Nie mam depresji. Nie, więc przestań się tak zachowywać. Już. Tak lepiej. Zajmij się czymś pożytecznym. W końcu zachowujesz się jak normalna nastolatka. Ty też.
Co ja wam takiego zrobiłam? Witaj, Anabel. Jak się dziś czujesz? Nie chcesz rozmawiać? Czy zechcesz pokazać mi swoje łapy? Czy znowu się skrzywdziłaś? Opowiedz. <clears throat> Dziwka. W porządku? Co? Tak, w porządku. <laughs> Ktoś jeszcze ma coś do powiedzenia? Nie? To morda i zajmijcie się swoimi sprawami. Nigdy wcześniej nie interesowałeś się moimi sprawami. Nieszczególnie interesują mnie sprawy innych. Mhm. Co? Hej, zaczekaj! Jestem Markus. Anabel. Intrygujesz mnie, Anabel. Zwykła ze mnie dziewczyna. Nie sądzę. Jak się dzisiaj czujesz? Lepiej? Chyba. To miłe, że zaczęłaś ze mną współpracować. Dlaczego zmieniłaś zdanie? Chcę mieć to już za sobą. Nie jestem niestabilna emocjonalnie. Gdzie to słyszałaś? Mówiła to pani mojej mamie. Ona nie waha się rzucać słowami w twarz, podkreślając moje ułomności. Ułomność. Tak to widzisz? Jestem inna. Wiem to. Każdy pet shop jest inny. Czy uważasz, że to przez ciebie twoi rodzice się rozwodzą? A jak pani uważa? Czy kiedykolwiek słyszała pani od swojej matki, że to wszystko pani wina? Czy twoja matka ci tak powiedziała? <laughs> Czy to nie oczywiste? A więc obwiniasz się. Nie odróżniam już prawdy od kłamstwa. To nie jest twoja wina. Łatwiej zwalić winę na kogoś, kogo się kocha. Cześć. Cześć. Naprawdę powinnaś się rozerwać. Mhm. Wyskoczmy gdzieś. Nie mam takiej potrzeby. Nie daj się prosić. <sighs> Okej. Świetnie, chodźmy. Ej! <laughs> Nie sądziłam, że się mną zainteresujesz. Dlaczego? Tylko spójrz na mnie. Patrzę. Wszyscy mnie z jakiegoś powodu nienawidzą. Nie rozumiem tego. Zazdroszczą ci. Mi? Jesteś mądra, piękna i masz szczęśliwą rodzinę. Szczęśliwą rodzinę. <laughs> Gdyby tylko wiedzieli. Nie jest tak? Moi rodzice się rozwodzą. Rozlało się, ja zaraz... Ach! <laughs> W porządku? Mhm. To znaczy... Oblałam się. Moja kurtka jest do niczego. Muszę wracać. Moja mama będzie szaleć. Do zobaczenia. Mhm.
Worry she can't hide. Who can stop the rain pouring down inside? Who can keep us safe? Give a peace of
Jak mogłeś? Zaufałam ci! Au, mi zaufałaś, tak? Zwierzyłam się tobie. Dziewczyno, jesteś taka naiwna. Ty mała. Do dyrektora. Oboje. Dlaczego uderzyłaś kolegę? Nie jest moim kolegą. Dlaczego to zrobiłaś, Anabel? Zasłużył sobie. Anabel, nie możesz używać przemocy do wyrównania rachunków. <laughs> Czy możemy już dokończyć? Anabel, nawet mi pani nie pomaga. Chcę po prostu wrócić do domu. Dobrze, ale moje drzwi są dla ciebie zawsze otwarte. <laughs> Już to słyszałam. Nazywam się Annabel Parker. Na pewno mnie znacie pod innymi przezwiskami. Często nazywacie mnie dziwką, choć nigdy z nikim nie spałam. Nawet się nie całowałam. Mam problemy jak każdy inny. Moi rodzice się rozwodzą. Nigdy nie pytaliście, dlaczego jestem zamknięta w sobie i stoję sama w kącie. Zasłaniam łapy. Oto prawda. Tak wyglądam. Kiedy chciałam się przystosować, nakleiliście mi łatkę, która dla was może była zabawna, ale nie dla mnie. Dla mnie to kolejny problem, który nie ułatwia mi życia. Jeśli sądziliście, że się nie przejmuję, źle myśleliście. Przejmuję. Wszystko uderza we mnie dwa razy mocniej. Nie śpię po nocach i miewam nerwobóle, które utrudniają mi oddychanie. Miałam fałszywego przyjaciela i choć na chwilę mogłam poczuć się szczęśliwa. Mimo fałszu ta przyjaźń dużo dla mnie znaczyła. Chociaż przyjaźń to za mocne słowo.
Mam zaburzenia psychologiczno-emocjonalne. Ale kogo to obchodzi? Przecież jestem nic nie wartą suką, która chce tylko atencji w internecie. Mamo, tato, kocham was. Chociaż wy nie kochacie siebie, stworzyliście mnie. A ja pokochałam was 2 razy mocniej. Nigdy o was nie zapomnę. Bądźcie szczęśliwi.